Cześć, w tym filmie przedstawię Ci silnik krokowy razem z takim modułem sterownika do Arduino. Ten silnik działa na napięcie pięć woltów, jego pobór prądu, maksymalny pobór to <clears throat> trzysta miliamperów. Jest to, jak już wspomniałem, silnik krokowy. Widzicie, ma on tutaj więcej przewodów i do tego jeszcze ten silnik jest z przekładnią. W środku tam jest przekładnia. I mamy jeszcze taki moduł, moduł sterownika. Mamy tutaj taki układ scalony, to jest U L N dwa tysiące trzy. Nie wiem, czy to dobrze widać, ale na stronie sklepu macie więcej zdjęć dokładnych, tam jest opisane. I na, na tym module mamy ten właśnie główny układ scalony i mamy tutaj V D D G N D, czyli to jest zasilanie pięć woltów, bierzemy sobie z Arduino. I in jeden, in dwa, in trzy, in cztery są to wejścia do tego sterownika, które sterują uzwojeniami silnika. Jak taki silnik należy obsłużyć? Po prostu musimy po kolei na każde z tych uzwojeń podawać impulsy. I zaczynając od pierwszego, silnik kręci się w jedną stronę, a zaczynając od czwartego, silnik będzie obracał się w drugą stronę. I ten moduł do tego silnika ma taką złączkę, dzięki której tutaj ładnie wszystko siedzi, pasuje i jest dobrze podłączony. Teraz przejdziemy sobie do Arduino i tutaj mamy zdefiniowane te właśnie piny do sterownika. Musimy mieć cztery takie piny i w odpowiedniej kolejności tutaj musimy sobie podłączać, to znaczy P jeden podłączamy do pinu in jeden i P dwa do pinu in dwa i tak dalej. Ja mam sobie to ustalone na pinach osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. Tutaj to jest wszystko podłączone w Arduino. Następnie te piny ustalamy jako wyjścia i mamy tutaj dwie funkcje. Motor clockwise, czyli obrót silnika w, w kierunku zgodnym z kierunkiem obrotu wskazówek zegara. I mamy jeszcze motor counterclockwise, czyli obrót w przeciwną stronę. Jak widzicie, wysyłamy tutaj impulsy. Wysyłamy impulsy tak, że jest jeden impuls na pierwszym i potem na kolejnych aż do czwartego. Mamy tutaj impulsowy taki szereg tych impulsów, jeden po drugim. Między nimi oczywiście jest przerwa i ta przerwa decyduje o prędkości obracania się tego silnika. I mamy jeszcze w drugim, w drugim trybie, czyli w przeciwną stronę, zaczynamy od pinu czwartego i schodzimy w dół z numeracją, czyli silnik będzie się obracał teraz w drugą stronę.
I w pętli loop mamy, że przez pięćset, jakby pięćset takich impulsów, tych, tych szeregu impulsów, silnik obraca się tutaj z przerwą dwóch milisekund w jedną stronę, a potem obraca się w drugą stronę. Jeśli mamy tutaj cztery przerwy po dwie milisekundy, to mamy razem osiem milisekund i razy pięćset to mamy cztery sekundy, a więc cztery sekundy w jedną stronę się obraca i cztery sekundy w drugą stronę się obraca. Ok, więc sprawdźmy, jak to działa. Podłączam sobie zasilanie do Arduino i te diody, one tak naprawdę migają z dużą prędkością, ten taki szereg tych diod się przesuwa, a tu widzicie, obraca się nam wał silnika. Obraca się w jedną stronę i za chwilę obraca się w drugą stronę. I tak właśnie działa ten program. Ten silnik krokowy dosyć cicho pracuje, więc bardzo fajny. Dodatkowo ma przekładnię, czyli tutaj już większe obciążenia może przesuwać, napędzać i tak dalej. I taki silnik też nadaje się do robotów, czy do różnych na przykład drukarek trzy D, tam gdzie mamy precyzyjne przesuwanie. No jak sama nazwa mówi, silnik krokowy po prostu pracuje w takich krokach, czyli jest on dosyć dokładny, chociaż dosyć wolny, ale dokładny. To jest tutaj najważniejsze. I jak zawsze po więcej szczegółów na temat tego produktu i więcej zdjęć zapraszam na stronę sklepu A B C R C kropka P L.